Od momentu załamania Britney Spears w 2007 roku, jej życie było pod ścisłą kontrolą kuratora. Obecnie jej stan zdrowia psychicznego jest w centrum dyskusji, a fani kwestionują motywy ojca gwiazdy. Przedstawiamy najnowsze informacje dotyczące pogarszającego się stanu Britney oraz kontrowersje wokół jej kurateli. Od 2007 roku, kiedy Britney Spears przeżyła swoje głośne załamanie psychiczne, plotki na temat jej zdrowia nie ustają. To pamiętne wydarzenie, gdy piosenkarka postanowiła ogolić sobie głowę na łyso, stało się symbolicznym momentem w jej życiu. Przez te lata uruchomił się w mediach społecznościowych ogromny ruch wsparcia jej fanów. Pod hasłem Uwolnić Britney wyrażają oni swoje przekonanie, że popularna gwiazda muzyki pop jest przez własnego ojca zmuszana do życia pod jego kuratelą wbrew swojej woli, co budzi wiele kontrowersji. Niedawne doniesienia tylko zaostrzyły te spekulacje. Wynika z nich, że stan zdrowia Britney ponownie uległ pogorszeniu. Istnieje nawet obawa, że opieka prawna, którą sprawuje nad nią jej ojciec Jamie Spears, może potrwać do końca życia wokalistki. Britney Spears była wtedy na ustach wszystkich mediów, gdy ogłosiła się na zero i zrobiła kilka pochopnych tatuaży. Sytuacja skomplikowała się jeszcze bardziej, kiedy odebrano jej prawo do opieki nad dziećmi, a jej kariera zaczęła tracić dawny blask. W końcu to jej ojciec przejął stery jej życia, aby zarządzać zarówno jej sprawami zawodowymi, jak i osobistymi. Rok po tych wydarzeniach wyglądało na to, że Britney powoli wraca do równowagi. Oficjalnie powróciła na scenę z nową płytą i trasą koncertową, co dla wielu było oznaką poprawy. Ale nie wszystko było takie, jak się wydawało. Z czasem stało się jasne, że Britney nigdy nie wróciła do pełnej formy, a jej zachowanie stało się bardziej nieprzewidywalne. W wywiadach milczała, na koncertach często nie nadążała za choreografią tancerzy, a śpiewanie z playbacku stało się nieodłącznym elementem jej występów. Kolejne koncerty piosenkarki wydawały się zaledwie bladym wspomnieniem jej dawnego stylu. W końcu z przyczyn zdrowotnych musiała odwołać swoje występy w Las Vegas, które miały być jej największym powrotem. Reakcja fanów była natychmiastowa i pełna oburzenia. Wielu z nich zaczęło snuć teorie spiskowe. Pojawiały się głosy, że Jamie Spears kontroluje każdy aspekt życia córki, zarówno zawodowy, jak i prywatny, ograniczając jej wolność. Z tego powodu fani Britney postanowili na nowo ożywić akcję Uwolnić Britney, z nadzieją, że uda im się zwrócić uwagę na sytuację ich idolki i przynieść pozytywne zmiany w jej życiu. Jak będzie wyglądać przyszłość Britney? Czas pokaże, ale wsparcie jej zwolenników jest nieocenione. Kilka ostatnich filmików opublikowanych przez gwiazdę w sieci wzbudziło falę zaniepokojenia wśród jej sympatyków. Na tych nagraniach piosenkarka porusza się w osobliwy sposób, spaceruje oraz robi różne miny przed kamerą. Podczas gdy niektórzy fani traktują to jako nieszkodliwe żarty, inni są poważnie zaniepokojeni i uważają, że jej zachowanie powinno budzić niepokój.
W wyniku tego odbiorcy zaczęli wysyłać jej bezpośrednie wiadomości, prosząc, aby dała znak, czy potrzebuje wsparcia. Wideo miały rzekomo zawierać ukryte sygnały. Część osób zauważyła, że gesty dłoni wydają się celowe, interpretując je jako jasny sygnał, że znajduje się w trudnej sytuacji. Tymczasem najnowsze doniesienia wskazują, że fani są w błędzie i absolutnie nikt nie zmusza artystki do czegokolwiek wbrew jej woli. Według źródeł takich jak serwis TMZ.com, Britney boryka się z poważnymi problemami natury psychicznej, a dotychczas stosowane leki przestały być skuteczne. Zespół lekarzy od kilku tygodni intensywnie pracuje nad dopasowaniem nowych dawek leków, które mogłyby przynieść jej ulgę i poprawić samopoczucie. Niestety współpraca z samą Britney również bywa trudna, ponieważ często przeżywa stany histeryczne z powodu pragnienia odzyskania większej autonomii i swobody w życiu. Dodatkowo portal podkreśla, że Kevin Federline, ojciec jej dwóch synów, spędza z nimi znacznie więcej czasu niż wcześniej. Ma to związek z trudną sytuacją zdrowotną Britney, której stan jest niestabilny już od dłuższego czasu. Już od ponad 12 lat Britney jest poddana kurateli, a mimo początkowych nadziei na poprawę jej stanu zdrowia i potencjalne złagodzenie restrykcji, okazuje się, że potrzebuje ona stałej i nieprzerwanej opieki. Serwis TMZ, który ponoć pozostaje w bliskim kontakcie z jej rodziną, informuje, że nadzór kuratorski może obowiązywać aż do końca jej życia, by zapewnić gwieździe odpowiednie wsparcie. Jamie Spears nie jest jedyną osobą zaangażowaną w troskę o zdrowie psychiczne znanej artystki. Opiekę nad nią sprawuje cały zespół składający się z różnych profesjonalistów, w tym lekarzy poświęconych jej dobrostanowi, prawnicy dbający o zgodność z prawem oraz terapeuci wspierający ją emocjonalnie. Każda decyzja dotycząca jej życia jest podejmowana kolektywnie przez tę grupę opiekunów, z pełnym uwzględnieniem stanowiska każdego z jej członków. Warto zastanowić się nad sytuacją, którą ci, którzy nawołują do zakończenia jej kurateli, wydają się ignorować. Żądajmy sobie pytanie, czy ci ludzie, dziś tak stanowczo domagający się zmian w jej życiu, wezmą na siebie odpowiedzialność, jeśli po takiej decyzji coś by się jej stało? Na przykład gdyby niespodziewanie pogorszyło się jej zdrowie, albo wydarzyła się tragedia, którą można było przewidzieć. Osoba blisko związana z sytuacją Britney zauważyła, że prawdopodobnie nie, pokazując, jak skomplikowane i delikatne są kwestie, z którymi się ona boryka. Cała sprawa przypomina o potrzebie dokładnego zrozumienia wszystkich aspektów opieki nad osobami w podobnych sytuacjach, zanim podejmie się jakiekolwiek pochopne działania. Zasubskrybuj po więcej opowiadań.